Mountain
Tutaj nad rzeką Jordan, której wody są nawiedzane przez rzesze pielgrzymów,
are visited
oddającym hołd wydarzeniu chrztu Pana, także ja pragnę wznieść z serca modlitwę do Boga. Chwała Tobie, Ojcze Boże Abrahama, Izaaka i Jakuba. Ty posłałeś swoje sługi proroków, aby zwiastowali Twoje słowa wiernej miłości i wzywali Twój lud do pokuty oraz żalu za grzechy.
Son of God. The water of Jordan came
W wodach rzeki Jordan wzbudziłeś Jana Chrzciciela, głos wołającego na pustyni, posłany do całego regionu Jordanu, by przygotował drogę Panu i zwiastował przyjście Chrystusa.
the
Chwała Tobie, Chryste, Synu Boga, z wody pobłogosławionej swoją obecnością wyszedłeś, aby chrzcić nie tylko wodą, ale ogniem i Duchem Świętym. Chwała Tobie, Duchu Święty, Panie i Dawco życia. Przez Twoją potęgę Kościół jest ochrzczony. Przez Twoją moc zostaliśmy wyzwoleni z grzechu, aby stać się dziećmi Bożymi, chwalebnym ciałem Chrystusa. Przez Twoją potęgę każdy strach jest pokonany.
Our God is God. Everyone is taking part of the world. And learn to go first and go the
I jest przepowiadana Ewangelia miłości w każdym zakątku ziemi, dla chwały Boga, który jest wspólnotą osób, Ojciec, Syn i Duch Święty.
the God Father you representative of the
Jemu wszelka cześć w tym roku jubileuszowym i we wszystkich wiekach, które nadejdą.